Cześć kochani, jeżeli szanujecie swój portfel i chcielibyście zaoszczędzić trochę grosza, jak również jeżeli kochacie swoje pompy ciepła i chcielibyście wydłużyć jej żywotność, to ten materiał jest właśnie dla Was. Cześć, witajcie, Przemysław z tej strony ponownie. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na takie porównanie pracy pompy ciepła, którą posiadam z firmy ProEnergy, na krzywej grzewczej albo na stałym zadanym czynniku. Pokażę Wam, jak mocno ma to wpływ na funkcjonowanie samej pompy, jak również na zużycie kilowatów, które tak bardzo mocno ostatnio nas interesują ze względu na cenę, która najprawdopodobniej będzie jeszcze wyższa. Będziemy walczyć przede wszystkim o to, żeby tych kilowatów było jak najmniej, z tego względu, że automatycznie obniżymy koszt takiej ciepłej, jakby nie było zimy, więc są ku temu możliwości. Zaraz Wam pokażę, w jaki sposób zachowuje się pompa ciepła i co możemy zrobić, tak aby na krzywej grzewczej dopasowywała się do istniejących warunków na zewnątrz, jak i do zapotrzebowania, które w tym momencie jest niewielkie wraz ze wzrostem temperatury na zewnątrz w środku. W porównaniu do takiego samego okresu temperatury na zewnątrz, czyli zapotrzebowanie budynku powinno być teoretycznie takie same, ale wówczas pompie ciepła nie pozwolimy, żeby się uczyła, a będziemy kazali jej zasilać nasze grzejniki stałą temperaturą. Pokażę Wam również ten mój sterownik, jak się zachowuje i co dzięki niemu możemy sobie podglądać. A więc zapraszam na materiał. Na potrzeby tego materiału przygotowałem właśnie taki oto arkusz. Miejsce, w którym postawiona jest pompa, czyli brzeg, województwo opolskie i zakres temperatur 15 dni od 30 ubiegłego roku jeszcze. Natomiast zwróćcie uwagę, że nowy rok, Sylwester i do czwartego, czy do trzeciego, przepraszam, był w bardzo wysokich temperaturach, więc uważam, że od 3 do 13 ten zakres temperatur jest średnio 10 stopni plus minus w dzień. I właśnie w tych zakresach, które badałem, zarówno na krzywej grzewczej jest ten jeden tylko okres w nocy i na stałej temperaturze również jeden okres w nocy, gdzie temperatura zeszła w granicach 2-3 stopni na minus. Jak widzicie, jest to prawie środek nocy, czyli około 23 godziny w jednym i drugim przypadku, podobnie w tych dwóch okresach. Także od 3 do 13, od 9 do 13 jest właśnie ten czynnik badany, znaczy ta zależność badana przy stałej temperaturze właśnie 50 stopni, a od 3 do 8 stycznia pracowała ze krzywą grzewczą.
Jeżeli chodzi o sumę tych wszystkich poszczególnych dni, ja nie chciałem już plątać, pokazywać Wam tych wykresów. Kto chce uwierzyć, to uwierzy, kto nie, to nie. Spisałem to bardzo dokładnie. Średnia z tych dni, gdzie była krzywa grzewcza, to 28,6 kWh, natomiast średnia ze stałą temperaturą 31,2. Tak jak mówiłem, jeżeli chodzi o temperatury i wilgotność, nawet jest zbliżona bardzo mocno, więc warunki jak najbardziej stabilne. Zaznaczam, że w środku w domu w tym całym okresie miałem identyczną temperaturę na tym samym sterowniku. Jak widzicie, różnica między tym dwoma okresami badanymi to aż 14%, a różnica polega tylko i wyłącznie na tym, w jaki sposób, na specyfice działania urządzenia i elektroniki, jak również z jaką mocą sprężarka musiała pracować. Pomiędzy właśnie tą temperaturą 50 stopni, a 38, 40, ze względu na to, że krzywą grzewczą, którą sobie policzyłem, przy temperaturach 0 stopni to była właśnie taka wartość. Tak więc nie ma aż takiej dużej różnicy. Na drugim ekranie zwróćcie uwagę na kolejną zależność, czyli ilość załączeń pompy ciepła. Tak więc jedną korzyść, jaką mamy, to 14% oszczędności z krzywą grzewczą, natomiast tutaj zwróćcie uwagę trzeciego, czwartego, piątego, szóstego, siódmego, ósmego po kolei macie ilość załączeń 10 i 12. W tym okresie, gdzie jest kolor zielony, niebieski, przepraszam, pracowały już na czynniku 50 stopni, czy nie na czynniku, a czynnik grzewczy był do tej temperatury podnoszony. I zwróćcie uwagę, średnia ilość załączeń na krzywej grzewczej, czyli na niższej temperaturze to 6,5 raza na dobę, natomiast przy stałej temperaturze to 11. Więc jeżeli weźmiemy pod uwagę 6,5 dobowych, czyli ta ilość kilowatogodzin w stosunku do tych 11 kWh w przeciągu doby, rozkłada się zupełnie inaczej. Czyli jak widzicie, pompa pracowała na wyższym parametrze i szybciej się po prostu musiała wyłączyć i znowu włączyć. Tak więc kolejna tutaj zmiana. Zobaczcie na ten wykres, to jest wykres mojej temperatury. Od trzeciego akurat zamontowałem sobie, pamiętacie ten materiał, ten właśnie oto czujnik i w tym okresie, który był, pompa pracowała jeszcze na tym kombajnie, który miałem z Pellaxa i tutaj wahania temperatur były dość, dość zauważalne skoki. Natomiast zwróćcie uwagę, co się dzieje od momentu, jak pracował mój bieda sterownik. Temperatury są bardzo, bardzo, bardzo równe. Ten szczyt, który tutaj jest, to jest okres, gdzie się na przykład gotuje, jest piekarnik, tak więc tu jest skok tego jednego stopnia. Natomiast tu widzicie właśnie ten moment od 9, który jest, znowu zaczęło się regularnie szarpanie temperaturą przez całą dobę, czyli wychylenie tych słupków jest zdecydowanie wyższe niż w tym okresie, gdzie pracował na stałej grzewczej. Czyli czynnik, jaki zasilał grzejniki, miał niższą temperaturę, był rozłożony w czasie, natomiast jak widzicie właśnie to jest to miejsce, kiedy zabrałem pompie możliwość pracy na krzywej grzewczej. Tak więc jak widzicie, wahania temperatury również tu są dość znaczne. Oczywiście jest to w powiększeniu i to są różnice rzędu pół stopnia Celsjusza, natomiast chciałem Wam pokazać takie różnice, które są. Temperatura, jaka była w środku, w domu, wilgotność jest na stałym zadanym poziomie. Tak więc jeżeli chodzi o sterownik, to próbował on swoimi algorytmami, przerwami po osiągnięciu danej temperatury pracować. Natomiast jak jest wyższa wartość temperatury na grzejniku, a sterownik się wyłączy, to jednak on jeszcze przez chwilę będzie oddawał tę temperaturę, stąd te właśnie wahania. Tak więc jak widzicie, kochani, jeżeli chodzi o ilość załączeń, to również mamy tutaj zasadniczą różnicę. 6,5 do 11 to jest dwukrotna wartość, więc jeżeli mówimy o tym, że pompa ciepła szacowana jest na jej żywotność, na ilość załączeń, to korzyści są naprawdę wymierne.
Przy takiej samej temperaturze na zewnątrz, mniej więcej, zwróćcie uwagę, przepraszam, jest nawet cieplej. Dzisiaj jest 7 stopni, jest godzina 10:41, wczoraj było 3 stopnie. Tak więc pomimo tego, że jest cieplej, skok zużycia prądu do zachowania tej samej temperatury w domu, tej samej, zaznaczam, to jest bardzo istotne, tylko i wyłącznie zasilany tutaj czynnik grzejniki, który zasila grzejniki w ciepło, jest wyższy, bo leci 50 stopni i nie mam żadnego podmieszania. Wyłączyłem te wszystkie swoje graty i 50 stopni, które tutaj jest, leci na grzejniki wtedy, kiedy temperatura w domu tego wymaga. Natomiast jest to krótki okres, bo 50 stopni dość szybko że tak powiem, naprowadza tę temperaturę na odpowiednie tory i regulator temperatury wyłącza pompę na grzejniki, więc efektywność jest na pewno szybsza, ale przez to, że leci 50 stopni na grzejniki od razu wszystkie, to wahania temperatury również są większe i to się da odczuć po prostu będąc w pomieszczeniu. Po prostu od razu ja nie muszę zaglądać w sterownik, od razu czuję po temperaturze ciała, głowy szczególnie, że grzejniki są włączone. Tak jak było to kiedyś właśnie przy kotle, tylko tam leciała nawet temperatura 70 stopni, 60-70. Także było to odczuwalne. Nie jest to komfortowe jak dla mnie. Dużo lepszym rozwiązaniem jest wydłużenie tego cyklu i tyle. Tak więc no, czekamy jeszcze na dalsze wnioski, zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Mówiąc o korzyściach, nie sposób nie wspomnieć tu o jakości pracy. Charakter pracy sprężarki jest zupełnie inny. Jak widzicie na tych przedstawionych grafach jest tutaj pokazana moc, jaką pracuje w tym momencie cała pompa ciepła, czyli główne, co pobiera w tym momencie energię, to sprężarka. Jeżeli mówimy tutaj o krzywej grzewczej, to są to wartości o wydłużonym czasie, ale o zdecydowanie niższym poborze prądu, czyli ta sprężarka pracuje zdecydowanie ciszej. No i podejrzewam, że jeżeli chodzi o amortyzację takiego sprzętu, również jest zupełnie inna. Przy 50 stopniach potrafi ona wkręcać się na 3 kW i więcej. Natomiast z tego, co zauważyłem, przy modulacji takiej na krzywej grzewczej, to jest to 1,2 do 1,8 kWh. Więc jeżeli Twoje urządzenie nie pracuje na krzywej grzewczej albo nie wiesz tego, czy w taki sposób pracuje, warto i radzę, żebyś się tym zainteresował, bo jak widzisz na przykładzie 14% drogą nie chodzi, jak również żywotność pompy na pewno będzie dłuższa. Z tego miejsca zachęcam serdecznie do subskrypcji, do pozostawienia komentarza, ewentualnie łapki w górę, za co z góry dziękuję. W tym materiale to już jest wszystko. Trzymajcie się i do następnego razu. Hejo, hejo!